Hej, hej, piękna pogoda, prawda? Krótki filmik dlatego, z trzema podstawowymi łącznikami w zdaniach. Łącznik to jest coś, co nam łączy jedno zdanie z drugim i tworzy pewną większą wypowiedź. Um, pierwsze to będzie maar, co oznacza czyli. Ik moet leren, maar ik heb geen zin. Muszę się uczyć, studiować, ale nie mam ochoty. Ik moet koken, maar ik heb geen zin. Muszę gotować, ale nie mam na to ochoty. Ik moet werken, maar ik heb geen zin. Muszę pracować, ale nie mam ochoty. Ale może być, że chcesz kupić na przykład samochód, ale nie masz pieniędzy. Ik wil een auto kopen, maar ik heb geen geld. Ale nie mam pieniędzy. Drugie, drugi łącznik to jest słowo po holendersku en, a oznacza i. O, tutaj mam te słówka napisane nawet. Maar, ale, en to jest i. Wil je koffie of thee? Ik wil koffie en ik wil thee. Ik wil koffie en thee. Co chcesz? Kawę czy herbatę? A ja chcę kawę i herbatę. Ja tak najczęściej odpowiadam, patrzą się na mnie ze zdziwieniem, ale jak mam wybór, to mogę wziąć obydwie rzeczy również dobrze. No bo ile razy idziecie na przykład do sklepu i mówicie, kupię tylko bluzkę albo kupię tylko kurtkę, a przychodzicie z butami, z kurtką, z torebką. Więc u kobiet bardzo często jest N, N, N. Wil je een nieuwe jas? Ja, ja, ja. Een jas, en schoenen, een schoen. Ik wil schoenen en een, uh, en een uh, rok of een uh, jurk, czyli spódnicę albo sukienkę. Ik wil alles. Chcę wszystko. Maar, ale ik heb geen geld. Ale nie mam pieniędzy. E, I ostatni łącznik to jest dus, czyli, czyli to jest takie podsumowanie. Ktoś tam coś opowiada, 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 wy chcecie to podsumować albo skrócić wypowiedź, albo e, dojść do sedna, e, że to i to i to, ale to i to i to. Na przykład um, ik wil uh, een auto kopen, maar ik heb geen geld, dus ik moet even wachten. Chcę kupić samochód, ale nie mam pieniędzy, więc muszę poczekać.
Oby te wszystkie trzy łączniki, czyli maar, en en dus, e, mają to podobne do siebie, że ten drugi człon, druga część zdania po tym łączniku nie zmienia struktury budowy. Czyli jak użyjemy maar, en lub dus, używamy dalej w kolejności osobę i czasownik. Czyli gdybyśmy zabrali te łączniki i postawili kropkę, to mamy dwa niezależne zdania. I to na tyle. Ik wil meer met jullie uh, gaan leren, maar ik heb geen zin. Het schijnt, het zonnetje schijnt en ik wil even niksen. Chciałabym z wami więcej się pouczyć, ale nie mam ochoty, bo jest piękna pogoda i świeci słońce, dlatego będę robiła nic. Niksen. Ik kan niksen. Ik kan niks doen. A wy? Pozdrawiam.